Witam Cię widzów w kolejnym odcinku na moim kanale i zapomniałam zamknąć okna i nie będę w stanie nagrywać. Siema, siema widzu, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli testy czekoladek. Mamy tu czekoladki Merci, limitowaną edycję Yogurt and Fruit, czyli jogurt i owoce. Baliśmy się tej upierdliwej, szeleszczącej folijki, gdzie by to rzucić, tak żeby to nie... No, może być tak. Mamy tutaj dostępne cztery smaki: jogurtowo-truskawkowa, jogurtowo-jagodowa, jogurtowo-malinowa, jogurtowo-wiśniowa. Jednocześnie jestem ciekawa tych smaków i jednocześnie nieco się ich boję. Ale sprawdźmy. Twórzmy sobie tę piękną bombonierkę, bo ogólnie Merci to bombonierki i zaraz będziecie świadkiem mojego braku umiejętności w otwieraniu pudełek. Otworzyłam tyle opakowań z mangami, a dalej mam problem z opakowaniami z papieru, nie? O, tak to wali cukrem. No, któż by się zdziwił. Czekoladą i jogurtem. O tak, takie piękne. Czy to widać? Widać. No naprawdę, jak Agnieszka Grzelak. No, a. Naprawiajmy to, żeby tego nie było widać. Naprawione widzu. Więc teraz powyjmujmy sobie po kolei po jednej czekoladce i spróbujmy ich. Tylko nie wiem, w jakiej kolejności. A matko, ile to będzie kalorii. Ale co tam? To dla filmu. Dla filmu warto zjeść dużo czekoladek. Tak sobie przynajmniej to tłumaczę. Zaczniemy od jogurtowo-wiśniowej, gdyż jej tak jakby, tak jakby najbardziej się obawiam, że ona może mi najmniej podejść ze względu na to, że jestem fanem czereśnia, nie wiśni. Na początek była taka nieco kwaśnawa, no bo wiśnia, ale zostawia taki posmak, no właśnie wiśni, ale jakieś coś było w takim charakterystycznym smaku wiśniowym. Nie wiem, czy nie takie gumy, które się kiedyś kupowało w aptece. Ja kiedyś za dzieciaka kupowałam je w aptece, teraz są dostępne w innych sklepach. One były jakiejś takiej wielkości, dzielone po cztery w papierowym opakowaniu, one były w opakowaniach zbiorczych i to jest bardzo podobny smak. Takie cztery na dziesięć. Nie jest złe. Ty chyba naprawdę bardzo lubisz być w kadrach. No, często wchodzi w kadry, nie? Ale wracając, zjadłabym, gdyby ktoś mi to dał. Gdyby leżało sobie, to bym zjadła, ale gdyby było samo opakowanie takich, to raczej nie. Sprawdźmy kolejną. Tym razem weźmiemy sobie blueberry, blueberry, tak, i jagodę. Mamy jagódkę. O, nawet ładnie łapie jakoś. Zaraz będę miała całe brudne paluszki od tej czekolady, bo jest jeszcze ciepło. A taka, no taka fioletowa w środku. Boję się.
Jedliście kiedyś jogurt, y, jogurt jagodowy? Identyczny smak. Ktoś by się spodziewał, nie? Naprawdę czuję się, jakbym zjadła jogurt jagodowy, tylko z nieco większą ilością cukru. Ale tak to jakieś sześć na dziesięć. Zjadłabym? Kupiłabym, gdyby było, było osobne, gdybym potrzebowała czegoś mega słodkiego i jagodowego. A to się często nie zdarza. Ale jest dobre. Następna, której mam dosyć spore nadzieje, jest to malinowa. Do malinowej truskawkowej mam dosyć duże nadzieje, bo lubię malinę i uwielbiam truskawki. O, taka malinowy kolor. Nie nadaje się do testów jedzenia bynajmniej. No, słodka malina, ale jak? Strasznie słodkie. Nie wiem, ile to jest cukru, masa cukru. Słodkie. Też przypomina mi to smak czegoś. Nie, chyba nie jogurtu malinowego. W ogóle są jogurty malinowe? Nie jadam chyba jogurtu malinowego. Nie wiem, co o tym myślę. Nie wiem, co o tym myślę. Nie umiemy chyba nawet da dać ocenę, bo z jednej strony jogurtowa, jogurtowa, jagodowa była nieco lepsza przez to, że była mniej słodka, ale z drugiej strony ta malina. Może zrobimy tak, że jagodowa siedem na dziesięć i malinowa jednak też siedem na dziesięć. Podnieśmy ocenę jagodowej i przejdźmy do ostatniej. Znowu będzie mi wypadać wszystko z rąk. Ja tutaj patrzę, jak coś, bo mam podgląd. Taka truskaweczko. Truskaweczkowa, do której mam naprawdę duże nadzieje. Sprawdźmy ją. O, taki blady róż. Przez to, że jest takie światło, a ktoś nie ma zasłon dalej, to um, nieco kolory mogą być przekłamane, ale sprawdźmy to proszę, bądź dobra i nie bądź piekielnie słodka. To też mi coś przypomina. I nie, nie jogurt truskawkowy. Właśnie w ogóle smakuje jak jogurt truskawkowy, a tego się spodziewałam. Jest chyba mniej słodka, chyba że reszta mnie już zasłodziła i nie czuję. Hmm. Nie wiem, czy to dlatego, że chciałam, żeby ona była najlepsza, czy naprawdę jest najlepsza, ale no osiem na dziesięć samej czekoladce by, bym dała. Jeżeli chodzi o sam zestaw, polecam takie całościowe osiem na dziesięć. Kupiłam go w Żabce za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. Więc całkiem sporo, ale no to jest Merci. Merci są zawsze drogie, czy to nieważne, czy chodzi o tę tą bombonierkę, czy same te czekoladki, one są zawsze pieruńsko drogie w porównaniu z innymi produktami. Ale całościowo polecam. Słodkie jak pieron. A mi się kawa skończyła i będę robić zaraz chyba następną, żeby jakoś Ten cukier zniwelować. A i będę zaraz skakać po ścianach, coś czuję. Ja będę skakać po ścianach. Dajcie mi znać w komentarzu, który z, z tych smaków byłby dla Was najbardziej intrygujący, który byście chcieli spróbować, czy w ogóle lubicie jogurty. Ja przyznam, że jestem małym fanem jogurtów. Bardzo małym fanem. Jeżeli ja jem jakiś jogurt, to już jest naprawdę niesamowite. I ta, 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 to naprawdę. Jak, ja jak jem jogurt, to się sama sobie dziwię, że wow. A tymczasem ja Wam dziękuję za oglądanie. Przypominam o lajku, o subskrypcji oraz o komentarzu. Trzymajcie się, do następnego.